Parze wyższe noty aniżeli obrońcom tytułu. Wczoraj odbyły się także kwalifikacje solistek. Obie Polki awansowały do krótkiego programu. Anna Rechnio była w swojej grupie piąta, Sabina Wojtala 14. Najlepsze programy zaprezentowały Rosjanki Maria Butyrska i Irina Słucka. Życzę miłego dnia. Następne wiadomości o 12:00. Do zobaczenia.
Na kontynencie znów dominują niże. Pochmurno i deszczowo będzie od Francji przez Wielką Brytanię po Niemcy. Deszcz ze śniegiem pojawi się w krajach czarnomorskich, natomiast na północy Skandynawii, w Rosji, co ciekawe w Turcji, padać będzie śnieg. Na południu zaś pogoda wiosenna, słonecznie i ciepło, w Portugalii aż 17 stopni. U nas też pogoda się poprawia, rośnie ciśnienie. Teraz w Warszawie mamy 1002 hektopaskale, słabnie wiatr, niebo coraz bardziej się przejaśnia. Opady stopniowo będą zanikać, choć przed południem jeszcze trochę popada. Deszcz i deszcz ze śniegiem na wschodzie i południu, w górach śnieg. Na termometrach od 2 stopni na Mazurach do 6 na Pomorzu i w Wielkopolsce. Jutro znów przez Polskę przewędruje kolejny front atmosferyczny, przynosząc wzrost zachmurzenia i niewielkie opady deszczu. Nadal ciepło od 3 do 7 stopni. Nadchodzący weekend będzie nieco chłodniejszy, ale słoneczny.
Wydarzenie goni wydarzenie. O tym w wiadomościach w samo południe.